Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po krótkiej przerwie. W dzisiejszym odcinku przeniosę te króliki do nowej klatki, a tutaj w to miejsce pójdzie młodzież. Tutaj mamy sześć królików, niedługo zostanie pięć, ponieważ jeden już jest sprzedany. No i co, złapię króliki, widzę się z wa- i widzę się z wami zaraz przy ich nowej klatce. Jesteśmy już przy nowej klatce tych królików. Tutaj mają pościelone sianem, ponieważ nie ma jeszcze drabinki, jest dezynfekowane. No i co? Zaczynamy przekładanie królików. Gdzie uciekasz? Teraz biały rodzynek i ostatni. O, tutaj jeden ucieka. Już go złapiemy. Złapię go i zaraz do was wracam. Uciekinier, bo został złapany. Strasznie się rzuca. No ale wpuszczamy go do tych królików tutaj. Pokażę wam krótki ułamek, jak się zadomawiają. Pierwszymi młodymi, które zostaną przeniesione, od, znaczy odsadzone od samic w poprzednie miejsce, są tutaj młode po, po tej oto samicy po miksie barana z nowozelandzkim czerwonym, a samica była przykryta francuskim baranem szynszylowatym. Niestety było ich tutaj więcej, ale część padła z nieznanych powodów. No i co? Łapię króliki, przenoszę.
Tutaj są maluchy po samicy francuski baran Hawana. No i maluchy tutaj wszystkie są po samcu francuskim baranie białym czerwonookim. Niestety są takie kolory, jakie widać. Szkoda, że nie ma żadnych Hawana ani białych. No ale nic nie poradzimy. Tutaj jest młody francuskiego barana białego czerwonookiego i samica francuski baran żółty lub czerwony, jak to woli. No, samica miała dwanaście młodych. Niestety rozniosła po klatce wszy-, wszystkie jedenaście, no i został jeden, jest to samica, więc zostanie do dalszej hodowli. No, tą samiczkę niedługo oddzielimy do nowej klatki. Yy, podjąłem decyzję o remoncie mojej króliczarni. No i będę wam to pokazywał wszystko w miarę na bieżąco, jak tylko będę mógł. No, pierwsze efekty mam nadzieję, że zobaczycie już za niedługo. Kolejnymi młodymi, które zostaną odłączone od samicy, są tutaj właśnie młode po miksie nowoze-, nowozelandzkiego białego z samcem francuskiego barana. No i młode są po francuskim baranie białym czerwonookim, jak widać. Wszystkie są białe z czerwonymi oczami. No i co, może jakieś samiczki z tego miotu zostaną do dalszej hodowli. A teraz je łapię, przerzucam do tych, które już zostały odłączone i wam pokażę, jak się klimatyzują. Witam was, moi mili. Właśnie jedziemy po nowy nabytek. Teraz pokażę wam krótką przebiteczkę z trasy. No i w sumie widzimy się już przy nowym nabytku.
Przedstawiam Wam nowy nabytek w mojej hodowli. Jest to samiczka francuskiego barana białego niebieskookiego. Samiczka roczna, także jeszcze ma wiele lat przed sobą. Zobaczymy, może uda się do niej znaleźć samca. No ale od czegoś trzeba zaczynać. Na razie mamy ładną samiczkę. No i w dzisiejszym filmiku to będzie na tyle. Widzimy się niebawem. Cześć!